Wspólne kolędowanie to staropolski zwyczaj, który przetrwał do dziś i łączy pokolenia. W Tanowie będzie można wziąć udział w bezpłatnym koncercie, w którym wystąpią żeńskie chóry. W Tanowskiej Świetlicy odbędzie się Wieczór z kolędą, podczas którego wystąpią chóry żeńskie z Tanowa, Politechniki Morskiej w Szczecinie oraz chór dziewczęcy Polka. W programie zaplanowano także wspólne kolędowanie z gośćmi. Wstęp jest bezpłatny, za to organizatorzy zachęcają do przyniesienia słodkości na wspólny stół. Koncert poprowadzi dyrygent Dominika Mastelarczyk. Chór żeński z Tanowa w takiej formie funkcjonuje od grudnia ubiegłego roku. Wcześniej działał jako zespół wokalny Tam i Owo, prowadzony przez Piotra Bińka, później Antonię Janczak, a teraz współpracujący z Dominiką Mastelarczyk. Chór ma na swoim koncie udział między innymi w jasienickich spotkaniach z muzyką pasyjną czy kolędowaniu z Tanowskim Bractwem Śpiewaczym. Tanowski Wieczór z Kolędą odbędzie się w sobotę, trzynastego stycznia o siedemnastej trzydzieści w Świetlicy w Tanowie przy ulicy Szczecińskiej. Organizatorzy zachęcają do udziału i wspólnego kolędowania.